Zapewne Jakub Hoffman. Nieprawdaż? Czy są jakieś zastrzeżenia wobec przebytej podróży z piekła na ziemię?
Nie, nie ma żadnych zastrzeżeń, nie ma.
W jakim miejscu chciałby pan przebywać podczas tego sześciodniowego urlopu?
Tu jest rewelacja. Podoba mi się tutaj. To miejsce mi odpowiada.
Jakubie Hoffman, mam nadzieję, że ten urlop będzie bardziej udany. Nie, tak jak ten poprzedni. <laughs>